Hej, Nina. Jak tam? Co robimy? Co się znów dzieje? Jesteś zła?
Nie, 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 nic, tylko to co zwykle. Rodzice mnie znowu męczą.
Co tym razem?
Nic. To co zawsze. Robią to cały czas. Mają problemy i ciągle mnie do nich mieszają.
Nie rób z tego problemu. Wszyscy tak mamy. To normalne, nie jesteś jedyna.
Tak, to fakt. Bo wiesz, czytałam o tym. W czasopiśmie psychologicznym <laughs> pisali, że właśnie to jest najczęstszym powodem terapii. Ale tak czy siak mam tego dość.
Posłuchaj, Nina. Dobrze ci radzę, nie martw się. Oni są przecież dorośli i w końcu znajdą jakiś sposób, żeby rozwiązać swoje problemy. A ty zajmij się lepiej sobą i skup się na własnych sprawach.
Tak, tylko że gdy skupiam się na swoich sprawach, to myślę o rollerze. A największym problemem w rollerze jest ostatnio mój tata. Nie mogę w to uwierzyć.
Słuchaj, twojemu tacie i jego aplikacji nie zostało już wiele czasu, bo niedługo zamykają roller.
Tak, oby zamknęli w nim moich rodziców.
Hej, nie bądź taka, nie mów tak. Pamiętaj, że zawsze, gdy jest ci źle i smutno, to od razu dzwoń do mnie, tak?
Tak, tak, dzięki, naprawdę. Dobra, lepiej chodźmy na próbę przed Openem, chociaż trochę się rozerwę.
Chodźmy. Jasne.
Aj,